Cześć, nazywam się Agnieszka Bolek. W tym filmie opowiem Wam, jak zmieniło się moje życie, od kiedy pojawiła się w nim Kamila Rowińska, najlepsza trenerka personalna w Polsce, autorka i współautorka ośmiu książek, dla mnie ogromna inspiracja i mentorka. Odkryłam ją pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku dzięki Łukaszowi Jakubiakowi, który przeprowadził z nią wywiad. Ja to obejrzałam i od razu poczułam się zainspirowana. Zaczęłam oglądać jej filmiki, następnie sięgnęłam po jej książki, a rok później, czyli pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, mogłam poznać ją osobiście na szkoleniu Kobieta Niezależna. Kamila wpłynęła pozytywnie na wiele aspektów mojego życia, ale dziś skupię się na takich dwóch najważniejszych obszarach, ponieważ moim największym problemem był brak asertywności i brak pewności siebie. Jeśli chodzi o życie osobiste, to największy wpływ na zmiany miała niewątpliwie książka pod tytułem Kobieta Niezależna i oczywiście szkolenie o tym samym tytule. Wyciągnęłam z nich mnóstwo cennych lekcji, ale dziś opowiem o tej najistotniejszej, dzięki której rozwiązałam jeden z najważniejszych problemów, czyli brak czasu dla siebie. Kolejną bardzo ważną książką, która mi pomogła, jest Kobieta Asertywna. Wywołała ogromne zmiany w moim życiu. Wiadomo, że nie stałam się od razu kobietą asertywną po przeczytaniu jednej książki, ale zdałam sobie sprawę z tego, jak poważnym problemem jest brak asertywności. Szczególnie po przeczytaniu rozdziału ósmego wiedziałam już, do jak negatywnych skutków może to doprowadzić i wiedziałam, że pewne sprawy już zaszły za daleko. Musiałam podjąć konkretne działania. Zakończyłam toksyczne relacje, w których byłam źle traktowana. Zakończyłam pracę na etacie. Podjęłam decyzję, że będę pracować nad tym problemem, czyli nad brakiem asertywności, pod okiem osoby, która się w tym specjalizuje. Zaczęłam wprowadzać delegowanie zadań zgodnie z metodą karteczek Rowińskiej. Oczywiście dzieciaczki robią to bardziej w formie zabawy, bardzo im się to podoba, a jednocześnie uczą się dzięki temu odpowiedzialności i samodzielności. Zawsze miałam problem z tym, żeby prosić o pomoc. Robiłam to tylko w ostateczności, zawsze chciałam robić wszystko samodzielnie. Dzięki temu, że zaczęłam prosić o pomoc w opiece nad dziećmi, mogłam sobie spokojnie, bez wyrzutów sumienia, bo w końcu wiem, że są pod bardzo dobrą opieką, wyjechać nawet na kilkudniowe warsztaty zorganizowane przez samą Martę Wojtal, która jest dla mnie drugą mentorką, ale w dziedzinie fotografii. Było to dla mnie niezapomniane wydarzenie.
Cudowne doświadczenie, tym bardziej, że po warsztatach Marta zorganizowała konkurs i sama spośród ogromnej ilości prac wybrała właśnie moje zdjęcie jako jedno z najlepszych czterech. Było to dla mnie najlepsze wyróżnienie i najpiękniejsza nagroda, jaką mogłam sobie wymarzyć. Mogłam także stworzyć samodzielnie swoją stronę internetową w w w kropka studioimaga kropka com. Buduję także swoją wewnętrzną siłę i pewność siebie, a dla fotografa jest to bardzo istotne, ponieważ bardzo często trzeba zawalczyć o realizację swojego pomysłu, e, trzeba mieć siłę przebicia i przekonałam się o tym szczególnie podczas sesji z Natalią Siwiec. E, była to dla mnie pierwsza taka duża sesja z tak doświadczoną modelką i nie ukrywam, że byłam wtedy bardzo zestresowana i przytłoczona tym wszystkim, co się działo, tak dużą ilością osób, które pracowały przy tej sesji. Każdy coś mówił, każdy miał jakieś uwagi. Z jednej strony to było bardzo cenne oczywiście, ale byłam, e, przebodźcowana i gubiłam się w tym wszystkim, ale w pewnym momencie przypomniałam sobie słowa zarówno Kamili, jak i mojej drugiej mentorki Marty Wojtal, że trzeba zawalczyć o swoje. E, I tak też zrobiłam. Udało mi się zrobić dokładnie takie zdjęcie, o jakim myślałam od samego początku. Głęboko w pamięci zapadły mi słowa Kamili o tym, że zawsze trzeba dążyć do osiągnięcia mistrzowskiego poziomu. I tak właśnie staram się robić. Wszystkie te warsztaty, kursy, szkolenia, książki, wszystko to wpłynęło na to, że znacząco podniosłam swoje kompetencje jako fotograf. E, wykonałam niezliczoną ilość sesji zdjęciowych, z których jestem w większości zadowolona, wręcz dumna. Zyskałam także czas, by zadbać o siebie, o swoje zdrowie, swoją kondycję fizyczną, a nawet wtedy, kiedy nie mam z kim zostawić dzieci, to po prostu ćwiczę sobie z nimi. No i cóż, zaczynam od nowa, by stać się kobietą niezależną. Buduję swoje życie odpowiedzialnie i zuchwale, bo wiem, że zasługuję na sukces. Wybieram się na szkolenia Kamili i Marcina, by mój pierwszy biznes wypalił i abym zdobyła swój szczyt. A to wszystko zapiszę w swoich dziennikach coachingowych. Zmierzam po sukces z Rowińską. Trzymajcie za mnie kciuki.